Witam w kolejnej części zagrajmy w Tyrian. I Tyrian.
Good luck.
Tyrian X. A dlaczego nie strzelasz, kurczę, mnie tutaj automatycznie? Tylko muszę wciskać. Normalnie. Powtórka z rozrywki. A teraz to po prostu mogę miażdżyć. Miażdżyć, miażdżyć, miażdżyć tymi swoimi broniami. Ale jak tylko będę mógł, to sobie z powrotem wrócę do wyrzutni rakiet z przodu. Tak, żeby mieć same rakiety. No, dokładnie to samo jak na razie. Dziwne. Nie pamiętam, że taki poziom tutaj jest.
Data acquired.
Różni się tylko tym, że jest więcej pieniędzy do zdobycia. A co tutaj będzie sekretny poziom? Nie. Ile kasy? Mnóstwo. Już mam 107 tysięcy. Ale szybciej leci. Nie, trochę inaczej jest. Przyspieszył. To ciekawe, jak przyspieszy, jak będą te spikes. Aaa! Czołgi. Powrót czołgów.
Data acquired.
Nie tęskniłem za nimi. 116 tysięcy, 116, 118.
Cleared enemy platform. Warning, spike ahead.
Ciebie tutaj nie było wcześniej. Teraz może uda się zniszczyć je. A, kurde nie. Ale jak się ma dostatecznie silną broń, to się da zniszczyć te szpony, kolce. Nie, nie, za słaby jeszcze jestem. A tego tu nie było wcześniej.
Enemies ahead.
Ty, ten sam będzie boss? Taki sam jak na początku, czy jakiś inny? Pewnie ten sam. A nie widzę.
Large enemy approaching.
No jest, to jest znowu on. To teraz normalnie tak zerwię. No i już po nim.
Level.
Nie wiem, czemu chciał jeszcze raz walczyć ze mną. Głupol. Dobra. Nic. A zostaje ten Zika. Oczywiście zostałem tylnią wyrzutnię rakiet. Tu na maksam. Aha, niech będzie Microsol Front Buster. Znowu powrót do Microsol Front Buster. Okej, i co my tu mamy? Sawara, znowu Sawara.
Good luck.
Y. Tyrian X Sawara Y.
O kurczę, jak twardo są. Ta broń jednak nie jest taka silna, ja myślałem, że ona jest super silna. Że będzie po prostu miażdżyć wszystkich. Znaczy jest silna, ale jest słabsza niż myślałem. Ale i tak Steo jest teraz... Zostanie zgładzony. Albo inaczej, ta broń nie jest powiedzmy tak samo silna jak myślałem, ale inne są silniejsze. Wiedziałem, że ta wyrzutnia ciężkich rakiet jest taka dobra. Przednia. Bardzo dobrze się spisywała. Ten generator to jest świetny jednak. Naprawdę. Mogę sobie strzelać, strzelać i on tak na maksa ma energię praktycznie. Wow. A! Niebezpieczne to jest. Ten poziom się trochę różni już od wcześniejszych Sawar. 150 tysięcy. Co ja za to kupię? Ludzie. Ta gra się robi za prosta. I znowu powrót pseudobossa i już nie żyje. Lecimy dalej! Dopalacze jakieś włączyć. O! Muzyka się zmieniła. Yeah! Teraz to już mogę walczyć o 100% destrukcji w każdym poziomie. To będzie kolejne wyzwanie.
Data acquired.
Znaczy może nie w tym już nie, ale...
Large enemy approaching.
Nie wiem, czy za to nie ma jakiegoś porządnego bonusu. Ale strasznie trudno jest osiągnąć 100%.
Level
To tylko w niektórych poziomach, w niektórych się po prostu nie da, bo niektóre są niezniszczalne. Uuu, lepszy statek normalnie. Niewiele lepszy, ale... Nie, zaraz. Nie, lepszy. Jeden pasek ma trochę więcej. A, to kupię sobie laser, co tam, żeby zmienić broń. A to zostawiam. Chociaż Fireball sobie zmienię na Fireball. Czy nie? No tak, trzeba pokazać różne bronie. A tu? Co to jest? O, tego to ja w ogóle nie pamiętam. Jakiś Wobbly. O! Battleship Class Firebomb. Biorę cokolwiek to jest. A side ship? A, to jest po prostu jakiś statek. I co, znowu będzie Deliani albo coś tam? No kurczę, jest rzeczywiście Deliani. O, ale strzela na wszystkie strony. Jak to wygląda? Tutaj postaram się 100% destrukcji. To jest chyba możliwe.
Prosto nie będzie. No, tylko trzeba wiedzieć, z której strony nadleci jakiś... Co tu się dzieje? A, nie chcę tego. A, ominąłem, kurczę, jednego ominąłem. No trudno. A, moje poświęcenie kosztuje mnie mój pancerz. Ta broń jest chyba silniejsza od Skalasa jednak. A to nie, to jest beznadziejne, nie chcę tego. A. No kurczę, gdyby nie ten jeden statek, to na razie bym wszystkich tutaj zabijał. No, tamtego zabijałem poza nimi. Przez to, że się chcę wszystkich zabijać, to sam się uszkadzam. Pakuję się przeciwników swoim statkiem. Często. O, i to jest... O kurczę! Przesadziłem! Udało się. Teraz spokojnie naładować tarczę. Niezłe mam te bronie, nie? Zasłoni na wszystkie strony to strzela. We wszystkie strony. No i teraz będzie boss znowu za chwilę. Może się ulepszył chociaż trochę.
Large enemy approaching.
A zaraz. Teraz potem mogę do przodu strzelić na przykład. O kurczę. A, ja to mogę zginąć. No i znowu mam szczęście.
Level complete.
I co? A 89% tylko, ja myślałem, że to będzie dużo. I mamy jakiś przerywnik mamy tutaj. To ja. Chyba. I odlatuję gdzieś. Tak, uciekam w jakąś hiperprzestrzeń. I uratowałem ludzi z planety Deliani. Powstrzymałem jakąś katastrofę w galaktyce. Gratulacje! Mówi do mnie jakiś pan, który się nazywa Transom.
Tak, jestem bohaterem, a to dopiero... Znaczy, oryginalny Tyrian miał tylko 3 epizody. Potem w wersji 2.0 dodali epizod czwarty, a w wersji 2000 dodali epizod piąty. Więc oczywiście zrobię te epizody. Jak żeby inaczej. <clears throat> 847 tysięcy. I there are three secret levels you can access with the warp bubbles w epizodzie trzecim. To są warp bubbles. Aha, chodzi o te po prostu kulki, które... O, i epizod czwarty. An end to fate. I kto mi podskoczy z tymi broniami? Myślę, że tutaj powinny być trudniejsze poziomy. O! Tu będą nowe bronie. Więcej nowych broni powinno być w tych epizodach. <clears throat> A ten widget bin jest dziwny. No i dobra. Nic ciekawego. Więc czas na przerwę. Zobaczymy w kolejnej części Tyrian.